Witam was moi bardzo serdecznie, z tej strony nesguide dwa i zapraszam na do kolejnego mojego tygodnia retro. I tym razem postanowiłem może bardziej z tych moich nielubianych gier przedstawić wam tą, którą najbardziej mnie wkurzała, jeżeli chodzi o to, że jest na podstawie pewnego takiego filmu. Jeżeli ktoś z was kojarzy film Na krawędzi, to na pewno będzie zawie-, zawiedziony, jeśli dowie się, że gra, którą teraz ja odpaliłem, została wydana przez Sony, jak zwykle, w dziewięćdziesiątym trzecim roku. I gra jest po prostu na podstawie tego samego filmu o tym samym tytule i podąża wszystkie wydarzenia, jakie są w filmie. Czyli tak jak tu oni próbowali przechwycić ten samolot, ten całą forsę. Ale później coś im nie wyszło, stracili kontrolę. Aha, i teraz tak. Wcielamy się tego całego Gabe'a, czy jak on się tam nazywa. I naszym zadaniem jest zbieranie pieniędzy i uważanie na różne przeszkody. Na przykład to jakieś te, te kubki śniegu, które są z dachu. Możemy tak bić, kopać możemy, ale to trzymając strzałkę do góry tylko. A jak się trzyma strzałkę do dołu i wciśnie A, to się zmienia broń, ale na chwilę obecną nie mam na razie żadnej broni. Aha, ładnie mnie lisek załatwił. Dobra, ale to tylko jeden H P, więc... Dobra, uwaga na ptaka. Okej. O nie, tylko nie ten moment. Okej. Okay. Okej. O kurde, nie cierpię tego skakania i tu trzeba uważać na ogniska. Bo one kosztują nasze pieniądze, a ja chcę jak najwięcej uzbierać dla tych, którzy stracili tą forsę, by później im przekazać. Buty do biegania. Dobra. Idziemy. Dobra. Albo nie, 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 nie będę tu biegał. Okej. Dobra. Dobra. Pierwsza część pierwszego etapu już jest za nami. Teraz druga część. Troszkę trudniej będzie. Dobra. Znowu ten lisek. Dobra. Dobra. Mamy kolejną forsę. Kolejnego ptaka. Oj! Ale fart! To się nazywa mieć farta. I dobra, udało mi się, przeskoczyłem. Idziemy górą, będzie bezpieczniej.
Dobra. Okej. Dobra, pomalutku, pomalutku. Mhm. Dobra, ptak oberwał. Mhm. Dobra, pomału. Orzesz. Ki. O, teraz bardzo trudny etap, bo teraz będę musiał się wspinać, żeby dostać się do tego wraku samolotu. Ale muszę też uważać na te cholerne kamienie. Dobra. Żebym tylko nie dostał kamieniem. Dobra, dostałem znowu. Dobra, pomalutku skaczemy. Aha. Ale kicha. Tu mogę oberwać kamieniem i to dosłownie. Okej. Ała! Jest! Udało się. Najgorszy skok za mną. Teraz już te głazy nie będą spadać. Super. Mogę już biec. Okej, level ukończony, siedemset sześćdziesiąt dolarów. Aha, Kwame mówi, że stracił ponad sto milionów dolarów. I trzeba mu pomóc odnaleźć forsę. Gabe uciekł od niego i teraz znowu drugi etap. Tu już będziemy mieli nowych przeciwników. Będziemy mieli ludzi tego całego yy, kolesia, któremu wisimy kupę szmalcu. Aha, i tu jest pierwszy z nich. Trzy ciosy już po nim. Szkoda, że... Dobra. Dobra, trzeba mu natłuc. Tylko niech ten ptak ucieknie. Dobra, natłukłem mu trochę. No ale mało mam H P. Okej, kasa. Gdzieś tu powinno być jakieś ognisko albo coś. O nie! Dobra. Ognisko by się teraz jakieś przydało. Jest tam jakieś, dobra. Rozpęd. I skaczemy! Serio? Wydałem kupę pieniędzy na takie marne ognisko? A masz. Kurde, nożyk. O nie. Aha, ładnie mnie załatwił. I cały poziom powtarzamy na nowo.
Dobra, jeszcze mam kilka żyć. Dobra. Brawo, skontrowałem go. O nie, znowu ten. Brawo, teraz ładnie mu odpłaciłem. Może górą jeszcze raz pójdę. Hopla! Aha, fajnie. Całą forsę przerżnąłem. Brawo. Zatłukony. Następny. No nie, znowu ty. Dobra, tu muszę być ostrożny, bo tu nie jest bezpiecznie. O w mordę. Tu już w ogóle nie jest bezpiecznie w tym rejonie. O w mordę. Brawo! Zatłukłem dziada. Okej, teraz pod etap. No i najgorsze jest to, że tu jest ten sam utwór w całą, na całą tą grę, więc jest przerąbane. Dobra, mam tylko jedną maczetę, a mi szkoda jej. O nie, i znowu będę musiał się z nimi tłuc. Chyba że mam pomysł. Dobra. O, jak dostałem damage'a. Dobra. Dostały parę razy, to się oduczą. Forsa! Jeszcze jedna forsa. Ciekawe, czy mogę wziąć się tu. Aha, to muszę z rozpędu, fajnie. I hopla, jak kredyt. Dobra. Ale oberwałem. A masz i trzy tysiące. No nie, znowu te cholerne ptaki. Dobra. O, dobra, było groźnie, ale jest okej, jest okej. Mam w porządku. Cztery i pół, tu coraz lepsze sumy padają. O żeż ty, teraz przepaść. O Jezu, jak ja nie lubię skakać nad tymi przepaściami. No i pięknie, już kolejne życie stracone. Dobra, będę omijał ich. Oj ma. Dobra, trzeba będzie jakoś pomału się przyzwyczaić.
Idziemy górą. Nie ma mowy. Dobra, załatwiliśmy go. Tego gawrona też, czyli ptaka. No nie! Właśnie dlatego nienawidzę tej gry. Dobra, może jakoś uda mi się ich pominąć. Może mi się uda doskoczyć. Dobra, udało mi się. Dotarłem już dalej. Ale już nie mam żyć. Przerąbane. Przydałoby mi się jakieś jeszcze jedno życie. Idę górą. Dobra. No nie, teraz z takim kolosem ja mam się bić. Ale ładnie, ja muszę się z nim tłuc na pięści. O, zajumałem. Życie i itemy, muszę to wszystko pozabierać. O kurde, lisek. O kurde, dziabnął mnie. Dobra, idziemy. Tu mam dynamit! O i rewolwer. Przyda mi się. Bomba. Potrzebuję tego. Ja bez tych rzeczy nie dam rady. Okej. Okej, tu są liski. Tu muszę być ostrożny, bardzo ostrożny. No i dobra, ukończyliśmy poziom. Gabe wysyła Jessie, żeby wezwała pomoc. O matko, teraz trzeci etap. U. Dobra, ostrożnie, ostrożnie. Dobra, bez autofire'a jakoś se radzę. Dobra, idziemy górą. O tu dobrze, że lisek mnie nie zauważył. Już mam dosyć bicia się z lisami.
Ała! O, w mordę. No tu oni są jeszcze na drzewach? Super, a to będzie ten mój ulubiony poziom, którym będzie się zjeżdżał takim gościem. Ale to jak się go pokona dopiero. Pistolet. Dobra. Mieczyk. Mhm. Czyli tak mam bombę, miecz, śnieg, rewolwer. Ale debil. Dobra, pomalutku. Okej. O nie. Znowu ty. A i on do góry też może strzelać. Okej, to jest jakaś czarna magia. Był jeszcze tu parę sekund temu. Nie ma go. Dobra, uff. O cholera, Rona. Mieczyk. Niepotrzebne mi to. O, i będę się teraz z nim tłukł. O, i teraz będę musiał zeskoczyć z niego. Tak jak w tym filmie. O kurna, już po kolesiu. O, kolejny poziom ukończony. O, teraz będziemy wchodzili do jakiejś góry, wnętrza jej. Dobra. Jezu, ale ja tu dostaję damage. No nie! Błagam, jak ja teraz tracę życie, to już jest przerąbane. O nie, tu teraz jeszcze na sople muszę uważać? Super, no to teraz tu będę musiał ciągle biegać. Ała! Boże, to zadaje większe obrażenie niż śnieg. Tu muszę być ostrożny, bo ja nie wiem, gdzie są te sople. Fajnie, nietoper zdycha na jednym ciosie. Dobra, pomału. Muszę być ostrożny. Ktoś podstawia mi te kamienie? No, o Jezu, skąd one się biorą?
Dobra, mamy to. O nie, teraz podłożyli bombę i zaraz będę miał walkę znowu z bossem. Jezu! Ale jestem dzisiaj zdenerwowany. Okej. Okay. Nie, tylko nie. A ten nietoperz to się chyba znikąd pojawił. Dobra, po... No nie! Dobra. No i zatłukłem go. O, uciekliśmy o czasie. Aha, czyli przybył śmigłowiec ra... O nie! Czyli tak, przybył śmigłowiec ratunkowy. No i teraz znowu będę musiał się pierdzielić. Jak ja mam to... To jest przeszkoda, to jak mam przeskoczyć taki wał? Okej, czyli zwykłym skokiem. Ja pierdziu. Ale najważniejsze, że mam trzy życia. Dam radę. O nie, znowu ten dupek. Z nożami. Dobra, ominęliśmy go jakoś. Dobra, wolniej, wolniej, wolniej. Dobra, ostrożnie tu muszę. Dobra, forsa. Trzy dwieście. O masz. O Jezu. Jest, chociaż odzyskałem jedną broń. Pistolet, on jest lepszy. O nie, rozpęd ogień. Dawaj, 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 dawaj. I hopla jak w kredy. Aha. Dobra, udało mi się. Przechytrzyłem jakoś ich. Bomba. A to jest pewnie bezużyteczne. To jest jedna z tych gorszych broni w grze. Dobra, mamy tu kolejną forsę. No już ugryzł, to już nie, nie ugryzie. Nie mam tyle forsy? Ale lipa. Dobra, przechytrzyłem ich jakoś. O nie! Teraz spinaczka po górze. Dobra, to muszę się trzymać tego. O Jezu! Dobra, to nie, nie mogę skakać. Tylko wspinać się cały czas w górę.
Dobra, dajemy, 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 daj, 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 daj. Forsa! Kupa forsy! trzysta tysięcy. O, ładnie. Dobra. Dobra, tu muszę się przemieszczać z jednego punktu na drugi. Bo tu nie jest bezpiecznie. Niech to! Właź, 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 właź. Dobra. Poziom ukończony. Aha, podnosi radio przez jednego z henchmenów tego, co on tam nam porwał ukochaną. Mam twoją forsę i mam twoją Jessie. Spotkajmy się na szczycie góry. Czyli to już jest finał. No to może w tym tydzień retro to jednak ukończę. Tylko muszę uważać na tych przeciwników. Tak jak wcześniej. Jest. O nie wierzę, uniknąłem jego strzału. To się nazywa fart. O nie, tylko nie to. Okej, wolniej, wolniej. Dobra, przeskakujemy nad ogniskiem. Mhm. Aha, dostałem. Dobra. Kolejna walizka. Przypadek. Już sześćset tysięcy. A i teraz będzie walka z bossem. To już jest pierwsza część. Będziemy się tłukli ze śmigłowcem. Ale to jest nudna walka, bo on tylko tak kręci się dookoła. Dobra. Dobra. Muszę go zatłuc. O, uwaga, teraz będzie ładny efekt. Fajnie. O nie, no nie, tylko nie ten kolo, błagam. Tak jak z tamtym musiałem sobie poradzić, to zrobimy i z tym. Idzie on? Idzie. Aaaa! A nie wierzę. Przetrwałem. Z takiego upadku z wysokości w grach wideo to jest rzadkość. No szybciej, chłopie. No chodź tu. Dobra, chodź tu. O, Jessie, wszystko w porządku? Jestem w porządku, no. Gabe i Jessie całują się z tego, że się uratowali. Gra ukończona. Miałbym dziewięćset tysięcy, ale że kontynuację użyłem, to przepadło. Ale gra, no nie powiem, no jak na miarę N E S-a krótka. Mogliby trochę usprawnić sterowanie, bo tu jest po prostu yy, katorga.
Ale na dobre zachęty ja bym dał jej pięć na dziesięć, uczciwa ocena, więc... Bo gdyby nie te właśnie te cholerne skoki, to wszystko, to by byłoby lepiej. No, ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym tygodniu retro. Cześć!